Witam. Czasami dostaję pytania o pilarki elektryczne, takie na przewodzie. Dlatego dzisiaj będę chciał zobaczyć, przetestować. Mam tutaj taką pilarkę elektryczną Makity. To nie jest nowa pilarka, ja już mam ją od dawna, ale dzisiaj będę chciał ją porównać. To jest dosyć dobra pilarka elektryczna. Ma 2000 W, czyli tak w miarę mocna też. Poza tym Makita, wiadomo, fajnie zbudowana, bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o wykonanie. Natomiast dzisiaj będę chciał przetestować prędkość cięcia. Jak sobie taka pilarka elektryczna na przewodzie radzi w porównaniu z pilarkami spalinowymi. Tutaj mam pilarkę Kata, bardzo tanią za 200 zł, 1,2 konia. Malutka pilarka, zwłaszcza w porównaniu z tą, ona jest dużo większa od niej. Ale myślę, że prędkość cięcia, nie wiem, ale myślę, że prędkość cięcia będzie podobna, dlatego że po prostu pilarki elektryczne mają wolniejszą prędkość łańcucha. Z reguły, nie wiem czy zawsze, ale z reguły tak jest. Ale będę chciał sprawdzić. Jeśli się okaże, że ta Makita będzie jakoś znacząco szybsza od tej pilarki, wtedy wezmę jeszcze jakąś inną, mocniejszą. Zobaczymy, porównamy z trochę większym modelem. Ale na razie zacznijmy od tej malutkiej. To, co jeszcze jest ważne w pilarkach elektrycznych na przewodzie, to jest oczywiście sam przewód. Ja tutaj mam przedłużacz o długości 55 metrów, dlatego że tak daleko jestem od budynku i wiadomo, że jeśli chodzi o elektryczne urządzenia, to długość przewodu ma znaczenie. Myślę, że mało kto tak naprawdę tnie drewno zaraz koło domu. Każdy będzie jakiegoś przewodu używał, dlatego no ja muszę po prostu użyć takiego, bo tu mam drewno tak daleko, ale myślę, że każdy jakiś przedłużacz użyje co najmniej 25 metrów. Myślę, że to jest rozsądne, żeby właśnie tak sprawdzać tą pilarkę. Więc zobaczymy za chwilę, jak ona tnie, czy będzie szybsza od tej taniej małej Katy. Sprawdźmy. A więc zaraz zobaczymy porównanie cięcia tymi dwoma <laughs> pilarkami. Obie, <laughs> nie obie. Spalinowa jest rozgrzana, natomiast elektrycznej oczywiście nie trzeba rozgrzewać. Jeśli chodzi o układy tnące, to oba są na rowek 1,3, 3/8 Piko. Takie same, nawet długość jest taka sama. Na razie zobaczymy, jak one tną nawzajem, a później, jeśli się uda, bo nie wiem, czy mocowania, w sumie nie sprawdzałem, jakie jest mocowanie w tej Makicie elektrycznej. Jeśli jest możliwość zamiany całych układów tnących, to później zamienię, bo dopiero <laughs> teraz na to wpadłem, żeby tak zrobić. To zamienię jeszcze układy tnące i przetniemy drugi raz. No chyba że będzie drastyczna różnica, wtedy zmienię na inną pilarkę. Ale jeśli będą podobnie cięły, to zamienię im jeszcze układy tnące i sprawdzimy drugi raz na zamienionych. Także najpierw może przetnę spalinową, a później elektrykiem.
Tutaj jest zdecydowanie za gruby materiał jak na taką małą pilarkę i długa prowadnica, bo zamontowałem inną, nie taką nieoryginalną. Ona jest trochę za długa i za gruby materiał jak na nią, ale zobaczmy, jak będzie elektryk ciął. No powiem Wam, że <laughs> wydaje się, że elektryczna jest szybsza. Jej dużym plusem jest to, ogólnie elektrycznych narzędzi, że one mają dużą moc nawet na mniejszych obrotach. Także ta pilarka, nawet jak tam troszkę zwolni, to ona nadal bardzo ładnie ciągnie, natomiast tamta ewidentnie przystaje, trzeba ją trochę odciążać. Także to jest plusem elektrycznych pilarek. Zaraz zobaczę, jakie są wyniki cięcia i czy warto zamieniać prowadnicę, czy lepiej od razu przesiąść się na drugą, większą pilarkę spalinową. A więc sprawdziłem wyniki cięcia i okazało się, że <laughs> pilarka elektryczna była troszkę szybsza od spalinowej. Ale tutaj taka ciekawostka, że w odczuciach myślałem, że ona jest sporo szybsza. Prawdopodobnie właśnie dlatego, że pilarki elektryczne mają duży moment obrotowy, mają sporą moc, nawet na tych swoich niskich obrotach i ona się tak jakby lepiej zachowywała w materiale, była stabilniejsza mocowo i równo szła. Natomiast ta, ona spadała z obrotów, trzeba było ją trochę odpuszczać i tak dalej. Była trochę trudniejsza w stabilnym utrzymaniu na jednych obrotach. Ale sama prędkość cięcia okazała się bardzo podobna, dlatego zamieniłem im teraz prowadnicę i łańcuchy. A tu trochę za luźno, trzeba będzie podciągnąć. Nie, nie jest aż tak źle. Może podciągnę. W każdym razie zamienione mają teraz i zobaczymy, jak tną na zamienionych. Może sam łańcuch też miał jakiś wpływ.
A więc tak jak widzieliście, okazało się jednak, że łańcuchy są bardzo różne, jeśli chodzi o prędkość cięcia. Nie wiem tak naprawdę, dlaczego ten łańcuch od Makity tak słabo tnie, czy to jest jakiś specjalny łańcuch, jakiś inny, bo on był naostrzony przeze mnie przed tym cięciem. Były sprawdzane ograniczniki, a mimo to on na tej pilarce widać było, że ona wolniej tnie na tym łańcuchu, czyli on tak jakby jest mniej agresywny. Mimo że ostry, nie wiem dlaczego, w każdym razie dużo wolniej cięła na tym łańcuchu, więc się jednak okazuje, że tutaj łańcuchy odegrały dużą rolę. Natomiast Makita elektryczna na łańcuchu od, w sumie nie od tamtej pilarki, tylko to jest jeszcze inny, od Oleomaka. W każdym razie na tym łańcuchu on jest agresywniejszy i ona cięła jeszcze szybciej niż za pierwszym razem i to nawet sporo szybciej, więc jednak trzeba będzie ją porównać do jakiejś mocniejszej pilarki. A więc mam tutaj Echo CS 310, moc deklarowana 1,5 konia. Zobaczmy, jak ona tnie. Tylko nie wiem, na razie przetnę Echo na tym łańcuchu, który tutaj jest. Tu jest też 3/8, 1,3 rowek. Nie jest napisane, nie widzę. Jeśli mocowania się będą zgadzać, to znowu zmienię później, ale najpierw przetnę na tym, który jest teraz tutaj. A więc okazało się, że ta elektryczna pilarka no nie ma żadnych szans z tą pilarką O pojemności 30 cm3. Ona oryginalnie miała 1,5 konia, ja w niej przewierciłem, wydłubałem katalizator, więc prawdopodobnie jest troszkę mocniejsza w tej chwili. Ale tamta nie miała absolutnie żadnej szansy z tą pilarką. Ale żeby było jeszcze tak transparentnie, to zamieniłem im prowadnicę łańcuchy i zobaczymy, jak ta przetnie na zestawie tnącym od Makity, znaczy no tym, na którym Makita do tej pory była najszybsza. A na Makicie jest teraz zestaw od Echo i zobaczymy, jak one będą cięły na tych zestawach. Takie ostatnie porównanie. A więc podsumujmy to moje całe porównanie. Okazało się, że Kata nie ma żadnych szans z elektrykiem. Jednak ona jest słabsza, to 1,2 konia. Nie, to nie jest taka moc, która mogłaby dorównać 2000 W w elektryku. Natomiast jeśli chodzi o te dwie pilarki, czyli Echo i Makitę elektryczną, tutaj ostatnie cięcie było praktycznie równe. Można powiedzieć, że cięły na równo, ale wcześniej Echo przecięło dużo szybciej. Okazuje się, że w tym porównaniu użyłem trzech różnych łańcuchów. Znaczy wszystkie te łańcuchy teoretycznie są na 1,3 rowek, podziałka 3/8 piko, ale się okazuje, że sposób naostrzenia był w nich na tyle różny, że prędkość cięcia na każdym z tych <laughs> łańcuchów, bo każdym z nich cięła Makita, każdym z nich cięła. I na każdym z nich naprawdę różnica była ogromna. Także tutaj myślę, że sposób naostrzenia i przede wszystkim chyba ograniczniki, głębokość ograniczników wpłynęła na to, że one cięły zupełnie inaczej. Ale generalnie, jeśli biorąc pod uwagę wszystkie cięcia na wszystkich łańcuchach, to Echo było tutaj najszybsze i to tak znacząco szybsze, bo najlepszy jego wynik to był około 13-14 sekund, podczas gdy Makity najlepszy wynik był około 18 sekund, czyli jednak Echo jest mocniejsze. Moim zdaniem Makita, ta elektryczna 2000 W, ona byłaby porównywana właśnie do pilarki około 1,5 konia, może 1,4, 1,5 konia. Coś koło tego. To byłoby idealne, bo to Echo niby ma tyle, ale ono było troszkę zmodyfikowane, także pewnie teraz ma więcej, więc myślę, że Makita w tej chwili elektryczna ma około 1,5 konia. Taki jest mój wniosek. I teraz Okazało się, że jest całkiem nieźle. Oczywiście elektryki mają swoje minusy. Ten kabel trzeba targać, to nie są pilarki, które można sobie przenosić albo z nimi łazić. Raczej one są stacjonarne i trzeba do nich drewno donosić. Najlepiej ciąć nimi na koziołku, tak, albo na ziemi, ale w jednym miejscu, żeby nie łazić, bo ten kabel przeszkadza. Ale tak naprawdę jeśli tniemy pod domem, to myślę, że nie ma problemu. Można też użyć elektryka. On ma swój plus taki, w sumie to ma kilka plusów nawet. Największym jest to, że no oczywiście spalanie, czyli może nie tyle spalanie, co koszt cięcia jest niski, no bo na prąd jest. Poza tym no jest cichszy, nie ma tych drgań powodowanych silnikiem spalinowym. Także jest też trochę, czy jest przyjemniejszy, no to bym nie powiedział, bo powiem Wam, że tutaj z kolei nie ma amortyzacji. Natomiast w dobrych pilarkach spalinowych, jak jest dobra amortyzacja, to nawet przyjemniej się tnie spalinówką niż elektrykiem, dlatego że elektryk ma jeszcze dodatkowo drgania powodowane łańcuchem, szarpanie. I tutaj nie ma co tego neutralizować. Natomiast w dobrej spalinówce z dobrą amortyzacją wszystko jest amortyzowane i ona jest przyjemniejsza w cięciu, w samym cięciu. Ale elektryk ma też tą przewagę, tą przyjemność w cięciu, że on tak jakby mniej się zadusza, on równo tnie, przynajmniej ta pilarka, bardzo równo cięła na każdym z tych łańcuchów, ona sobie po prostu równo szła, nie trzeba było kombinować z przyduszaniem, z odpuszczaniem i tak dalej. Elegancko, podobało mi się, zwłaszcza na tym agresywnym łańcuchu, gdzie już naprawdę ona ładnie, ładnie cięła. Generalnie to nie jest film, który miał, nie wiem, pokazać, że elektryki są słabe, wręcz przeciwnie. Uważam, że dla niektórych osób, do niektórych zastosowań one są nawet lepsze niż spalinówki. Po prostu każdy musi dobrać urządzenie pod siebie. Elektryczne też mają swoje zalety. Jedną z najważniejszych moim zdaniem jest to, że one są bardziej bezobsługowe, zwłaszcza przy rzadkim cięciu, kiedy nie tniemy często, bo takiego elektryka potniemy, odkładamy na półkę, on może 3-4 lata stać, nie ma problemu. Podczas gdy taka spalinówka, tutaj już trzeba uważać, już trzeba zlać paliwo, olej może wyciekać, membrany, w sumie w tym też jest olej, też może wyciekać, ale mi nie wycieka akurat. Ale w każdym razie tutaj membrany mogą się starzeć, na to też odkształcać, starzeć i tak dalej, więc tak jakby elektryk mniej się niszczy z czasem, nawet jeśli nie używany, ale czas bardziej wpływa na stan spalinówki niż elektryka. Także dla osób, którzy nie mają dużo do roboty, a nie lubią się bawić z urządzeniami, chcą bardziej bezobsługowe, bezproblemowe urządzenia, których nie trzeba tam, nie wiem, przygotowywać paliwa, czy tam zlewać paliwo później na koniec roboty, pilnować, żeby nie było za stare i tak dalej. Jak najbardziej elektryk może się sprawdzić, jeśli nie mają pracy gdzieś daleko od domu.
Także też bierzmy pod uwagę oczywiście, że to jest w miarę dobry, drogi elektryk. Nie wiem, jak będą pracować te tańsze, jakieś mniej markowe, bo to jest naprawdę solidnie zrobiona pilarka. To mi się podoba. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, to model UC3550A. Tak mam napisane, tylko moja jest z 2016 roku, prawdopodobnie już teraz mają jakieś inne modele, bo to jednak jest prawie 10 lat. Także tyle na dzisiaj. Napiszcie w komentarzach przede wszystkim. Ciekaw jestem waszej opinii, co myślicie o elektrykach. Czy macie może, czy wam się sprawdzają, zwłaszcza jeśli macie jakieś takie mniej firmowe. Ciekaw jestem, jak wam się sprawdzają, takie tańsze, mniej firmowe jakieś elektryki, jak wam się nimi pracuje. Także na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.